Słuchajcie, dzisiaj e, przygotowałam dla Was gówniany vlog, którego obiecałam sobie, że nigdy, ale to nigdy nie zrobię. Proszę bardzo, oto jesteśmy. Barcelona. Obiecałam sobie, że nigdy nie nagram takiego vloga, takiego vloga typowego, wiecie, z ręki, tylko chciałam po prostu, żeby te wideo rzeczywiście były takiej fajnej jakości, natomiast dzisiaj to nie przejdzie. Dzisiaj to nie przejdzie, bo jesteśmy w Barcelonie, a moje wspomnienia związane właśnie z tym miastem są e, traumatyczne. Zrobię coś, czego nigdy w życiu nie powinniście robić. Mianowicie idę do sklepu z pamiątkami w samym centrum miasta. Nigdy tego nie róbcie, bo tu zapewne będzie bardzo, bardzo drogo. Zobaczmy, co mają. Siema, to, to my. Czego nie robić w Barcelonie? Podejście drugie. Słuchajcie, miałam w ostatnim czasie tak dużo lotów, że wyczerpałam chyba swoją dawkę zwiedzania na kolejny miesiąc. Tak jak Wam mówiłam ostatnio, byłam w Los Angeles, byłam w Pekinie, byłam w Wielkiej Brytanii i chociaż dzisiaj jestem w Barcelonie i powinnam po prostu biec na miasto, żeby zwiedzać, myślałam, że tak będzie. Jak dostałam swój plan lotów na ten miesiąc, to po prostu byłam tak szczęśliwa, że, że właśnie dostałam Barcelonę, że byłam przekonana, że po prostu, wiecie, zostawię tylko bagaże i lecę na miasto, żeby zwiedzać. Natomiast jak do dzisiaj dotarliśmy do hotelu, to po prostu już mi się nie chciało. Już po prostu zeszło ze mnie, ze mnie powietrze, tak konkretnie. I, i co? I szczerze mówiąc, nie chciało mi się za bardzo iść na miasto, ale z racji tego, że Barcelona to wiele atrakcji, na pewno jak jeżeli byliście, to wiecie, że jest i Sagrada Familia, i La, La, Lambra, La, La, La Rambla, na którą <laughs> idziemy teraz. I najważniejsza atrakcja dla mnie dzisiaj. Wyjdzie ze mnie teraz prawdziwe babsko, prawdziwa baba Zara. Czy widzicie torbę tej pani? Znaczy, że jest blisko. Zara jest blisko. Za tę kieckę dokładnie tę samą. Czarna kiecka, czarna długa kiecka. W Dubaju zapłaciłam, Jezus, sto pięćdziesiąt chyba dirhamów? Coś takiego. Nie chcę was okłamać, ale chyba sto pięćdziesiąt dirhamów.
Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj dzień drugi mojego shitowego vloga. Eee, możecie zobaczyć, że dzisiaj <laughs> wyglądam trochę inaczej. Byłam na zakupach w Zarze, więc e, stąd to wynika. Słuchajcie, jak będziecie w Hiszpanii, to zwłaszcza dziewczyny, mm, Zara to jest miejsce, którego nie możecie ominąć. Naprawdę. Tą bluzkę chciałam kupić w Dubaju. Tą bluzkę chciałam kupić w Dubaju, ale jeszcze parę innych, które kupiłam, chciałam kupić w Dubaju. Ale każda z nich w Dubaju kosztowała, uwaga, uwaga, sto siedemdziesiąt dirhamów, czyli około dwie stówy. Nie wiem, jakie są ceny w Polsce, w każdym razie po przeliczeniu na złotówki. W Dubaju za jedną taką bluzkę płacicie około dwieście złotych, natomiast tutaj dziewiętnaście euro. Czajcie? dziewiętnaście euro. Więc wyszłam z, z zakupami, e, z, z całą siatą zakupów i tak samo spodnie. Te spodnie chciałam już kupić od dość dawna, właśnie w Dubaju, ale tak, wiecie, z jednej strony nie są moje wymarzone gacie, a z drugiej strony mm, jednak mi się podobały. Czyli już wiem, że tam, gdzie chciałam pójść, nie da się wejść od tej głównej strony, więc idziemy naokoło i zaraz wam pokażę, gdzie się dzisiaj wybrałam. Słuchajcie, to miejsce, jeszcze wam pokażę w ten sposób, patrzcie. To miejsce, to wzgórze, to jest dokładnie to samo miejsce i te schody, to jest dokładnie to samo miejsce, w którym byłam trzynaście lat temu. Mając siedemnaście lat, przyjechałam tutaj autokarem z Polski podczas wakacji. Wyobraźcie sobie, że wyjechaliśmy jednego dnia o piątej wieczorem, drugiego dnia w południe byliśmy w Wenecji, tam spędziliśmy popołudnie. Wieczorem wyjechaliśmy z Wenecji i kolejnego dnia dojechaliśmy właśnie do Katalonii. Byliśmy wtedy w miejscowości Blanes, bardzo ładna miejscowość, polecam serdecznie. I, i podczas tego pobytu miałam jednodniową właśnie, jednodniowy pobyt w Barcelonie. I pamiętam, że siedziałam dokładnie w tym miejscu, dokładnie na tych schodach i myślałam sobie, że wygrałam życie, że niczego więcej nie potrzebuję, że zazdroszczę sama sobie. Po raz pierwszy w życiu miałam taką myśl, że zazdroszczę sama sobie, bo nie mogłabym sobie wyobrazić lepszego e, miejsca, mm, w którym mogłabym być w tamtej chwili. I wiecie co? I dzisiaj siedzę tutaj po raz kolejny, po trzynastu latach i mam dokładnie te same przemyślenia, że nie mogłabym sobie wyobrazić Lepszego miejsca, w którym mogłabym być w tej chwili. To znaczy mogłabym. Mogłabym sobie wyobrazić, że mógł, mogliby być tutaj moi bliscy i wtedy byłoby już naprawdę idealnie. W Dubaju to Wam powiem, dlaczego nie wzięłam tego mojego drugiego aparatu, który ma zdecydowanie lepszą jakość, do którego mogę podpiąć mikrofon i tak dalej, i tak dalej. Ale to zaraz. Najpierw znajdziemy coś do jedzenia i, i opowiem Wam historię. Pomimo tego, że w tej restauracji tak naprawdę mają tylko e, jakiś fast food, to wolałam kupić sobie fast food, żeby po prostu e, mieć fajne doświadczenie, wiecie, siedzenie w fajnym miejscu z e, czymś do picia, a zjem sobie po prostu w hotelu przed, przed wylotem. Okej, miałam wam powiedzieć, e, dlaczego <laughs> tym razem mam ten aparat, który, no umówmy się, e, jest już dość stary, nie ma jakiejś cudownej jakości. Dlaczego nie wzięłam tego normalnego? A nie wzięłam tego normalnego, dlatego że to jest e, moja trzecia podróż do Barcelony. Poprzednie dwie e, miałam, odbyłam jeszcze przed e, rozpoczęciem pracy w liniach lotniczych, więc byłam tutaj na własną rękę. Natomiast i za pierwszym, i za drugim razem mnie okradli. Za pierwszym razem ktoś włamał się do mojego pokoju hotelowego i, i ukradł mi po prostu pieniądze. Za drugim razem było troszeczkę bardziej hardkorowo. Wyobraźcie sobie, że e, była taka sytuacja. Miałam lecieć do Hamburga. Natomiast Ryanair, który miałam lecieć, anulował mi lot. Ale nie wiem, jak wyglądały te procedury. W każdym razie dostałam opcję, e, że wiecie, mogę sobie wybrać jakiś dodatkowy lot za to, że po prostu anulowali ten mój. Więc spojrzałam na siatkę połączeń Ryanaira i co zobaczyłam? Zobaczyłam, że jest Barcelona. Myślę, okej, zajebiście, lecę. Więc przylecieliśmy tutaj e, z moją dwójką przyjaciół i świetne wakacje, świetne kilka dni. Natomiast pewnego dnia poszliśmy sobie e, zobaczyć Sagradę Familię mm, i później poszliśmy coś zjeść. Więc jak to studenci poszliśmy do McDonalda, mm, siedzimy sobie przy stoliku, nagle zrobił się tłok, ktoś na kogoś coś wylał, więc wszyscy na to zwrócili uwagę, więc przypuszczam, że wtedy wydarzyło się to, co się wydarzyło. Mianowicie pół godziny później chcemy wyjść i sięgam po prostu na krzesełko obok, bo tam była moja torebka, a mojej torebki nie ma. Po prostu moja torebka zniknęła, ktoś mi ją ukradł. Więc musiałam iść na policję. Musiałam e, zwiedzić posterunek, posterunek policji, złożyć zawiadomienie o tym, że moje dokumenty zostały skradzione. I pomimo tego, że Niby strefa Schengen, nie potrzebuję dokumentów, żeby przedostać się z jednego kraju do drugiego, to w tym wypadku, żeby wejść do samolotu, potrzebowałam jakiegokolwiek dokumentu. Natomiast z racji tego, że w mojej torebce miałam i pieniądze, i klucze, i dowód osobisty, i prawo jazdy, i paszport, i wszystko, to po prostu musiałam wszystko wyrabiać na już. Musiałam iść do polskiej ambasady, wyrabiać yy, paszport tymczasowy, żeby móc wrócić do Polski, więc yy, po prostu jeden wielki, jeden wielki bałagan. A, no i też wiadomo, odrobina, odrobina, olbrzymi stres, tak? Miałam szczęście, że moi przyjaciele byli ze mną, więc e, pożyczyli mi po prostu pieniądze na to, żebym mogła wyrobić, e, wyrobić dokumenty, bo moje karty, mm, moje karty debetowe też zostały skradzione. Także no dość nieprzyjemne przeżycie. Dlatego jak widzicie teraz, torebka na kolanach, zamknięta, aparat, po prostu, wiecie, jakiś aparat, wzięłam aparat po prostu, który kiedyś uwielbiałam, natomiast odkąd mam ten nowy, e, którym zazwyczaj nagrywam, to ten leży w szufladzie i nie używam go w ogóle, bo jak widzicie, jakość jest gorsza niż z tamtego. Natomiast tutaj, wiecie, chyba bym się zapłakała, <laughs> gdyby coś się stało z tym moim aparatem. Plus, wiecie, ja czasem lubię postawić aparat na statywie i gadać do tego aparatu. Natomiast tutaj bałabym się zostawić aparat kilka metrów dalej i do niego mówić, bo, bo nigdy nie wiem, co się może, co się może wydarzyć i wolę nie ryzykować, wolę nie kusić losu. Dlatego dzisiejsze wideo jest takim, um, takim wideem um, chyba najgorszym na moim kanale, jeżeli chodzi o jakość. Natomiast z drugiej strony wydaje mi się, że nagrywając w ten sposób, czyli wiecie, wideo z ręki, bez obróbki, macie większy pogląd na to, jak te moje pobyty wyglądają, dlatego że zazwyczaj po prostu kiedy nagrywam tą drugą kamerą, to staram się, żeby wszystko było, wiecie, takie ładne, dopasowane i tak dalej i naprawdę poświęcam na to dużo czasu. Natomiast teraz, e, wiecie, biorę kamerę do ręki, selfie mode i, i, i po prostu wychodzi to, co wychodzi. Także e, wszystko ma swoje plusy, ma swoje minusy. Jezu, patrzcie, jak tutaj jest po prostu przepięknie, przecudnie. Naprawdę jedno z najpiękniejszych, jeżeli nie najpiękniejsze miasto w Europie. Wow. Jestem z powrotem w swoim pokoju hotelowym.
Zaraz się muszę zbierać. Postaram się jeszcze przespać jakieś pół godzinki, maksymalnie z godzinkę. Taka, wiecie, hiszpańska siesta na, na koniec pobytu. I wracamy do Dubaju. Także dziękuję Wam, że byliście ze mną w tym gównianym vlogu. Boże, wiecie, moje poczucie estetyki tak cierpi w momencie, kiedy używam tą kamerę. Bo strasznie lubię, kiedy... E, bardzo lubię, bardzo, już się nauczyłam, bardzo lubię, kiedy to wszystko, co nagrywam, jest estetyczne. Natomiast jak porównuję mm, tą jakość z tamtej kamery do tej, to widzę taką olbrzymią różnicę. Natomiast e, wolałam nie ryzykować, że, że zostanie to skradzione i że ktoś po prostu okradnie mnie po raz trzeci. Także wybaczcie i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!